Takiego ostatnio widzu nabył, pozdrawiam. Was? A rurę są, może akurat. Faktycznie. Widzowie nabyli taką sztukę. 22 rok z przebiegiem 70 tysięcy w panoramie. Wersja naprawdę gęsta w automacie. 20 tysięcy z haczykiem tego euro zapłacili. Bardzo przyjemny, bezwypadkowy. Bardzo przyjemny. O, przyjemny. Idziemy sobie, idziemy spokojnie. Dzisiaj mamy trzy ekipy na wyjeździe. My sobie tu spokojniutko, boczkiem, boczkiem. Nie ma co się wpychać. Op, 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 op. Jestem. Poziom niżej. Nieśmiertelne Volvo. Kto pamięta, jakie aparaty zapłonowe typu kopułka, rozdzielacz palec? No właśnie. To była motoryzacja. Cewki jakieś, proszę Państwa. I to wszystko działało. O! Dasz pan wiarę? No jak tak wylakierował, to znaczy, że mocy zdecydowanie jest więcej. Największa nawi. Łatwo, łatwo nogę złamać w piszczelu. Ładna lampa. 9. roczek. Widzę napis na szybie. 1.6 MPI. Nie ma ceny niestety, nie ma szefa. Jakieś skupisko. Skupisko dla fanów marki. 1, 2 kupeja, w tym 2 uszkodzone. 3.
Jeszcze nie wyrejestrowany, świeżo na... Aha, nabyty. Auć. Taka liana to chyba nie zejdzie. A w tym tygodniu może w przyszłym się uda zpeszedać. Bardzo ładnie. Ale naprawdę, że w RC? Pokażcie BB, pokażcie jakiś zderzak. Gdzieś tam kółko jest. Fotel w RC, kiera czerwoną nicią, automat. Sportowe dodatki typu czerwony o-ring. Zbajeżona, skubana. I tak sobie chodzimy, co? Spokojniutko. A może Mercedesem chciałby wrócić? Szwagier? Wybór jest Mercedesów ogromny. Coś mogliby jakiś numer telefonu podać. Otwarty, no nie gadaj. Widziałem różne już rzeczy, nie widziałem takiej nakładki nigdy na dechę z filcu. Chyba dlatego, żeby deska nie pękała. Odrestaurować taką sztukę to jest kurka wodna. Ciężka rzecz finansowa. Jaki motor? V8 3.8. Kojarzę 3,5, że były V8, ale żeby 3.8 to nie kumam. Tutaj ten placyk chłopaki otwierają za jakąś godzinę. Po prostu później przychodzą do pracy, a znam ich ze 20 lat. Stąd wiem, co się u nich dzieje. I to nie jest ta brzoza. Tu się wyprzedało. Ten piękny. Takim nie chcę wrócić. Dobra, woli Tiguana. No git. No, tutaj mamy coś ciekawego. Coś bardzo ciekawego.
A za płotem, za tym płotem z lewej strony wyprzedane jest tak totalnie, że stoi jedno czy dwa. Zaraz zobaczymy. Samochody stoją dwa czy sztuka, czy jedno. Ale już bez przesady tutaj. Bez przesady. Tak się pięknie wyprzedało. 2008, czy to jest 300, nowy 300. Wypaśnik w GT Line'ach. Państwo zobaczą. Wszystko sprzedane. Który? Taką kupiliśmy w sobotę, tylko krótszą i starszy rocznik, oczywiście 19. Karoka. A to jest, który tam rok jest na szybie? Który rok na szybie? 2-2. Tak może około 30, a i wyżej. Kwestia przebiegu. Te kółka nowoczesne, akurat te są nie najgorsze, ale większość takie są, że kurcze pieczone, że tak się wyrażę po katolicku. Za płotem dopiero co przy nich stałem. Chmurki wzór. Jak na dzisiaj. O, to zajebiste ujęcie. Szkoda, nie świeci światło od tej strony.
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie carVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.